Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii i co nas dzisiaj czeka? Przede wszystkim przynowlajfiłem trochę dungeony eventowe, więc mamy troszkę tych itemków do tworzenia zbroi i wiem już, że jedną z tych zbrojek jesteśmy w stanie zrobić. A mianowicie, zaraz się przekonacie. W ogóle dasz mi już coś w końcu, goblinie? Kurde, bo tu trzeba czekać albo 12, albo 24 godziny, bo wczoraj wieczorem zbierałem od niego itemek, czyli nie w dzisiejszej dobie. I nie chce mi wydać teraz. Zresztą to jest już drugi raz, więc obstawiam, że tu jest bardziej licznik właśnie 12 czy tam 24 godzin na wydanie itemka. Ale dobra. Tymczasem jesteśmy tutaj i masz wszystko, co potrzebne. Na 50 poziom, czyli praktycznie na poziom niżej, czyli jest spoko. Wojownik. Uwaga. Żeby się lepiej wyświetlało. Rycerska ognista zbroja. Zręczność lepsza, obrona lepsza, ale trzeba będzie jeszcze ulepszyć to. Życie, no to dlatego, że ja ulepszałem tą zbrojkę, jest słabsze. Cios krytyczny, odporność na ogień. Słuchajcie, no. Zbrojka jest fajna, wartość w ogóle 150 zł, przez to, że to jest wykraftowana. No jak się to ulepszy, to to będzie naprawdę spoko. Tylko że wiecie, czego mi potrzeba do ulepszenia? Tego. Więc będę musiał poszukać sobie jakichś okazyjek. Tak samo jak nie założyłem jeszcze tego itemasku, tego hełmu, bo też chcę go sobie ulepszyć najpierw. Więc myślę, że przede wszystkim teraz muszę walczyć o te magiczne kryształy rzemieślnika. Ale na ten moment to, co nas teraz jeszcze czeka. Okej, czyli stąd się nie można teleportować. No racja, mapa eventowa. Nie do końca to rozumiem, ale niech będzie. <clears throat> Cały czas oczywiście cisnę daily. Jutro już tak naprawdę będę w stanie zakupić sobie itemek, bo chyba 28 kryształów potrzebowałem. Dalej czekam na podpowiedź od was, co brać. Czy teleport do Verdentu, czy... Słyszycie to? Czy teleport do Verdentu, czy dwusekundowego woźnicę. Możecie mi dawać znać. Tymczasem, moi drodzy, jak dla mnie, to my się wybieramy do Verdentu teraz. I teraz pomyślałem tak, żeby sobie troszkę mniej typowo w tym Verdencie popracować niż dotychczas. Mianowicie zrobić sobie tam daily questy. Najlepiej wszystkie, bo mamy 50 klonów do zdobycia, mamy walki z rzadkimi stworami i mamy wydobywanie żelaza. Nie wiem, gdzie tu znajdę rzadkie stwory i czy w ogóle będą na mój poziom.
Ale nie jestem do końca pewny, czy żelazo tu będzie w jaskiniach, chociaż raczej będzie, co nie? Ale wiem, że klony to akurat tutaj, więc będziemy sobie robić te daily dzisiaj. A jutro ruszymy z kolejnymi questami. By the way, ja mówiłem ostatnio o questiwie związanym tam z dziewczynką z latarni i w końcu okazało się, że trzeba mieć inne jabłka niż ja miałem. Co jest? Nie chciałem zbierać malwy. Więc już ruszyłem dalej, dzięki kartofel bardzo za pomoc. I bajeczka. Dobra, myślę, że zaczniemy sobie łagodnie od klonów. Od klonów, o ile jakieś miniemy tutaj po drodze. Mięsko z królika. Dobre jest, polecam. No. Jakaś klonowa, kurde ten. Wiecie, nic nie widzę. Jest klon. No, widzicie jak czekał. Łajajaj, coś się, kurde. Coś się to zmienia w trzynastolatkę sprzed 5 czy 10 lat. Czyli się trochę tnie. No ale cóż, niechże się ładuje i będzie dobrze. Kłoda klonowa, chyba najbardziej zadanie takie powiedzmy żmudne, bo jednak 50 sztuk. Więc tutaj myślę, że <laughs> content tutaj to będzie głównie gadanko na dziś. Aczkolwiek, moi drodzy, zrobiłem dzisiaj siedmiokrotnie dungeon eventowy. Dlatego itemków mi trochę przybyło. Więc spoko. A, bo tu sarny są. I żółwie lądowe. Najsik. Dobra, musimy go przy okazji ubić. Siedmiokrotnie zrobiłem dzisiaj dungeon, bo miałem 6 przepustek na dungeon. Okazuje się, że kiedyś miałem 4, które wystawiłem na aukcję, a że się nie sprzedały tak drogo, to w sumie to mi się zachowały ładnie i bardzo dobrze. A dzięki temu też jesteśmy o krok tak naprawdę od ogarnięcia sobie, <clears throat> słuchajcie, właśnie, bo ja po dwie dostaję kłody klonowe czasem. Fajnie, fajnie, to mi się podoba. Wracając, ej, zgubiłem wątek przez to. Czajcie? To jest ten wiek. <laughs> No. Tak czy siak, troszkę tam tego ogarnąłem. O, sosnówka. Troszkę tych dungeonów ogarnąłem, troszkę itemków przybyło. Sprawdzałem, czy ktoś chce na aukcjach wymieniać te itemki, bo w sumie mam kilka powtórek i mógłbym sobie wymienić na aukcjach i już mieć nawet, kurczę, legę zbrojkę czy epicką, ale no niestety. Nie wiem, czy się nie da, czy po prostu gracze na to nie wpadli. Ale mam naprawdę dużo powtórek i jakbym je wymienił, to już bym miał z każdego typu zbrojkę. Ale dalej będę cisnął do końca eventu, zostało nam 10 dni. <clears throat> No i działamy wtedy.
By the way, za 10 dni Dzień Chłopaka. W moim wieku i tak dalej się już tego nie obchodzi za bardzo. Ale ogólnie tak przypominam dla tych, którzy obchodzą. Dziewczyn mnie tu mało ogląda, więc chłopaki, pamiętajcie, musicie zrobić coś na zasadzie, jak nie dostaniecie przez pół dnia takiego focha i jak będzie dziewczyna pytać, czy znajoma, co się stało, to mówicie: domyśl się. Tak to działa. <laughs> Dobra, fajnie, że te kłody czasem wpadają po dwie, naprawdę, to mi bardzo przyspieszy robotę. I nie będzie aż tak żmudnie. Ale no cóż, no, niepowodzenie. Szybko się zużywają te pola teraz. Ewidentnie tu weszła aktualka w tym temacie. Nie jest źle, bo mimo wszystko jest w miarę dużo tych drzew wszędzie, ale wydłuża to robotę. Ale kto powiedział, że będzie lekko, co nie? Nikt nie powiedział, że będzie lekko, ale też nikt nie powiedział, że będzie tak cholernie ciężko. Dobra. No dobra, nic ciekawego tutaj nie ma, to sobie dziabniemy tego żółwika. I chyba się cofniemy, wiecie, do portu Verdant. Takie mam wrażenie. Tutaj no nie widzę nic ciekawego, jeśli chodzi o interesujące mnie drzewka. Rzadkich stworów też nie widzę. Zejdźmy sobie jeszcze tutaj w dół. Jeszcze bardziej w dół. Bo może coś tutaj jeszcze będzie. Nope. Coś w tę stronę. Więc wczoraj w ogóle sobie przynowlife'iłem trochę te questy początkowe, w ogóle fabularne, związane z dziewczynką z latarni. Dzisiaj myślę, że je dokończę. I potem jest druga część, czyli już związane z Verdantem. Więc taki jest plan, że będę potem nawalał seryjkę tych questów z Verdantu. O matko, poczułem coś wczorajszą siłownię w plecach. Bo troszkę zwiększam osiągi znowu i czuć to trochę. Ale nie będziemy schodzić z poziomu dzisiaj. Myślę, że nagram te odcinki, zjem śniadanie, ogarnę chwilę się i w pokoju coś ogarnę i lecę znowu. Nie będę czekał chyba do wieczora. Dobra. Dobra. I znowu hałasują za oknem, tym razem karetka pogotowia. No żyć nie umierać, no.
I to zawsze w momencie, kiedy ja chcę nagrywać, bo tak to... Poza tym to jest cisza, spokój, chill out. Nic się nie dzieje, nikt nie umiera. Ale ja odpalam nagrywanie i już wiem, że coś się będzie działo. To wiem, może to jest taka klątwa, w sensie klątwa nie wobec mnie. Słychać to, na 100% to słychać. W sumie ja sobie nie oglądam moich odcinków, tylko przy montażu sprawdzam, czy wszystko jest ok z dźwiękiem i z obrazem, ale nie wzdłuż całości, tylko tak sobie przeklikuję i tak właśnie <laughs> nigdy nie trafiłem na moment, w którym coś takiego się dzieje, że mi tak wyje za oknem. Więc nawet nie wiem, czy to w sumie rzeczywiście słychać. Ale zakładam, że tak, bo jest tak mega głośno. Dobra, tu ta grota nas jeszcze nie interere. Okultystyczna. Jak tam w ogóle nam idzie? 21, prawie połowa, moi drodzy. <clears throat> Więc kręcimy się dalej. A potem trzeba będzie szukać żelaza i tak dalej. No jak nie znajdziemy gdzieś tutaj na wierzchu, no to znaczy, że trzeba będzie się cofnąć do Asgardu. No leć już, żółwiu. Mamy klon. O, Divium Auro. No racja, było coś takiego. I to chyba nas teleportuje, mi się wydaje. Mam wrażenie, mam nadzieję i w ogóle. Więc będziemy mogli to przetestować, jak na tej mapce nam się skończą klony, a chyba zaraz się skończą, jak tak patrzę. Właśnie, bo tutaj widać wtedy ten. Mamy łowiska. Tu jest jeszcze jakiś klon. O, opalyna. O, tu jest jeszcze klon. Od razu trochę expa wpadnie, słuchajcie. Zawsze tak to wykorzystuję, że jak sobie gdzieś tam łowię czy rąbię, to łapię już wszystko, co jest wokół. <laughs> Zestaw rębacza, kłoda palmowa, przyda się, bo bardzo mocno się ona zużywa. Czy to już koniec, tak? Zakończono, no dobra, no czyli koniec. Ale wracając, gdzieś tu u tego dziada były te... Był jeszcze klon. Raczej nie tu. Ej. Żółwie, żółwie. Chyba że to był ten klon.
Dobra, dupa tam. Dotknijmy sobie auro. Przekonajmy się, czy to rzeczywiście nas przenosiło. Bo w sumie to nas podczas chyba questa przenosiło? Nie, było coś mówione o połączeniu. Ale czy rzeczywiście, że ma przenosić, to nie wiem. <laughs> Okej. No coś tam było. <laughs> O, mamy tu lekarza. Chciałem, żebyś mnie leczył, gościu. Żebyś mnie leczył. Ej, uleczył. <laughs> Ja już nie wiem, co się dzieje, ludzie. Co jest? W ogóle questa kolejnego przyjąłem. 10 i 5. To jest jakiś żółw. Więc zwykłego żółwia to miałem 10 ubić. Dobra. Z głowy. No dobra, trochę zarobię. A przy okazji zobaczymy, bo może nam się dorespią te drzewka po prostu. Ale to będzie długi odcinek. Wiecie co? My chyba dzisiaj na kłodach skończymy, bo mam wrażenie, że ten odcinek będzie bez końca trwał. Bo on już ma 14 minut. Dobra, dzisiaj na kłodach skończymy. Ja sobie poza odcinkiem dokończę tak naprawdę tutaj resztę daily questu, bo widzę, że przesadziłem, no. Ale życie, no, przeżyję. Dobra. Nie chcę tygrysa, przecież to gówno jest przy mnie. Ech. No. Zarobek, dobra. Dobra, jak to wygląda? Jeszcze dwa. A potem lądowe. Kurde no, po co mi to? Po co mi leczenie? Ech, kocham miskliki, moi drodzy, kocham miskliki. Nie dotykamy tego. Nie dotykamy Divium Auro. W dupie go mam. Jakiś taki mniej szary się wydaje, ale w dupie go mam. Nie dotykamy. Nie lubimy go. W ogóle, jak ja cicho siedzę, co nie? Nic nie mówię w ogóle. Brawo ja. Mamy klon przy okazji, więc przydało się, bo się cofnęliśmy do kolejnego drzewka. Dobra, więc tutaj to niech sobie to się robi. A oni niech sobie giną. Tak czy siak. Warian. No sorry, łowco, skończyliśmy tego questa. W ogóle jak to wygląda? 26 na 50. No słabo, no jakby mi dwójkami wychodziło. O, właśnie w ten sposób. <laughs> To byłoby fajnie.
O, jest więcej klonów. O Divium Auro. Nie patrzcie w oczy Divium Auro. No ja w ogóle jeszcze w piżamie, <laughs> jest 9:00. Późno się dziś obudziłem, bo o 8:00. To bardzo późno, jak dla mnie. No ale cóż. There is not lekko. A kurde, a byłem na półśnie w pewnym momencie i ewidentnie była to 7:00, plus chyba jeszcze o 5:00 miałem chwilową pobudkę, bo widziałem cudowne niebo, więc 5:00, 6:00 jakoś. I mogłem skorzystać z tego, poczytać sobie książkę i tak dalej, pokręcić się, ale nie. Leniwy jestem. W ogóle zrobiłem najlepsze, co mogłem wczoraj w nocy, czyli kupiłem, wracając z siłowni, lampki w Ekrzynie. Już mam tutaj i tak 20 metrów lampek rozwieszonych. Ale kupiłem sobie jeszcze dodatkowe 10 metrów, rozwiesiłem na balkonie. I mam teraz świecący balkon. I to nie tak typowo dla ludzi od zewnętrznej strony, żeby ludzie sobie popatrzyli, tylko to jest zrobione typowo dla mnie. Że mogę sobie tam w jakiś suchszy wieczór, powiedzmy, wystawić fotel czy krzesło, usiąść sobie wśród tych lampek, czytać książkę albo coś, albo pisać książkę, bo w sumie zdałoby się wrócić do tego, jak już się zaczęło kiedyś. No. Tak czy siak nakupiłem sobie lampek, silver tape'em je zamontowałem w ogóle. Nie mogę za bardzo tutaj ingerować w wynajmowanym mieszkaniu we wszystko, typu wwiercanie się czy coś. Dlatego stwierdziłem, że w ten sposób to rozegram. Silver tape. O, wybierz nagrodę. Magiczne kryształy rzemieślnika, chłopy, no. Kurde. I to 8 sztuk. No to wiemy, jak ja będę zarabiał te kryształy na ulepszonka. Nice. Bajecznie. No dobra, no to teraz lecimy kończyć kłody. Kłody klonowe 3. A dokładniej 50. Mamy tutaj kolejny klon. Więc bierzemy oczywiście w ciemno. 35, jeszcze 15 kłód. Ja pierdzielę, ale mi się to duży. Nie, 20-minutowy odcinek ze zbierania kłód. Nie no dobra, zbrojkę zrobiliśmy na początku, co nie? Więc mamy zbrojkę, mamy kłody i mamy śmierć. Brutalną śmierć. No i żółwie. Ja chyba wejdę sobie, wiecie co, na Verdant. Myślę, że tam będzie więcej tych drzewek, bo tutaj jest wybrzeże. A tam to przynajmniej no. Tam to przynajmniej coś się dzieje. No i muza inna.
Bomba. Bombastic. Zbiry w 41 to dupa tam, nie obchodzą mnie. Fajne, rozłożyste drzewa. Podoba mi się. Tutaj oczywiście questy na nas czekają, jak najbardziej. Mamy studnię leczącą. I nie ma tego, po co tu przyszedłem. O! Krabi. Holy crab. <laughs> O! Okej. Dobra. Jakieś klony, kurde, ten? Takie duże to jest, a kurde klonów nie ma. Ukryta jaskinia. No nie, no nie mówcie, że ja tu specjalnie przylazłem i klonów nie ma dla mnie. Szkółka muzyczna, o kurde, tutaj widzę, że tak sierociniec. Bo miejsce dziecka jest w domu dziecka. <laughs> Część mieszkalna. Ej, ja to chcę zobaczyć szczerze, kurde. Tego jeszcze nie zwiedzałem. O, skrzynia. Jak nie wyświetla poziomu, to znaczy, że jest na mój poziom, co nie? <laughs> Kuźnia królewska, kurde. Chwilowe przebranie poszukiwacza przygód. Legendarny strojek. No ale dobra. W mieście czy będą drzewa do ścięcia? O cię, panie. Czego? Czerwona czaszka. Myślałem, że czerwonych orków. Rozrzucone zabawki. Worek zbieracza. Co jest? Wow. Cię panie. W ogóle wszędzie tu są rozrzucone zabawki. Jakiś questik ewidentnie. Dobra, a co mamy jeszcze bardziej na północ? Co my tam mamy? Równina grabieżców. Dwa przejścia do niej. No, idziemy sprawdzić. O, tutaj też już jakiś questik na mnie czeka. Panie. Puste trochę te uliczki, w sensie duże, duże przestrzenie tu są, ale ogólnie, kurde, klasa. No i fajny spadek do rzeki. Cmentarz mają, kurde. Żyć nie umierać. Wiemy, gdzie kiedyś wpadniemy. Dobra, wiecie co, bo tu jest skrzynka. <laughs> Bo tu jest pierdzielenie o Chopinie, a nie ma praktycznie nic, czego potrzebuję. Więc musimy wrócić na południe. 50 koła złota i czerwone grosze. Nice'u.
Tak to ja mogę zdobywać wszystko. <laughs> Ej nie, dobra, no to serio, musimy wracać na południe. Zadłużone domostwo. Uzdrowicielka. Dowódca zwiadowców Verdant. Zwiadowcy. Ciekawe, czy polują na tytanów. Ej, fajne to. Kurde, super. Nie wiem, dokąd prowadzi to, ale ogólnie fajnie. Pewnie przy questie którymś się coś tu aktywuje. No ale dobra, no szkoda, że nie ma tutaj drzewka do nas. Ta muzyczka, kurde. Oglądałem, by the way, wczoraj D&D, Honor Złodzieja. I powiem wam, najsik. Bardzo fajny film. No, w życiu nie widziałem tak świetnej sceny komediowej jak w tym. Oglądałem masę komedii. Nawet znajomym siarę w kinie przynosiłem, cisnąć z bekę na głos po prostu z jakichś tam śmiesznych kwestii. Ale tutaj ja się cieszę, że jednak na ten film nie poszedłem do kina, bo to już byłaby serio siara na maksa, bo bym wybuchł śmiechem na całe kino. To po prostu tak świetna scena była. Polecam mocno, jak ktoś lubi fantasy, klimaty fantasy, to D&D wam bardzo podejdzie, moi drodzy. Bardzo wam podejdzie. Aj. No widzicie, no. Pospane, pospane, ale kurde, za, za długo spałem. Bo nie powiedziałbym, że za krótko, ale może być, że za długo spałem, jeśli dalej ziewam. No to prawie 8 godzin spałem, więc nie ma opcji, że za krótko. Ja mam chyba taki cykl, nie wiem, 6-godzinny czy 6,5 godziny, coś takiego. No to spanko oczywiście się do cyklów dopasowuje. Ile ktoś potrzebuje, czyjś organizm, żeby się wyspać. No i ja już się przekonałem, że potrzebuję mniej niż więcej. Ej, no ludzie, no dajcie mi te kłody klonowe. O, skrzynia. Dobra, no kłody mogą poczekać. Tu jest klon, zajebiście. Zasłona piechura. Nie, to się sprzeda. <laughs> Patrząc na tamten hełm drugi, to się sprzeda. <laughs> Drzewo palmowe, no. Dokładnie tego właśnie teraz potrzebuję. Ale to zawsze tak jest, co nie? Jak czegoś potrzebujecie, to jest tego mało, ale jak już nie, to. Dodatkowa porcja się zawsze znajdzie. No tu są itemki oczywiście z questów, które teraz tam wykonuję z tej serii questów, co wam mówiłem. Czy to była jedna? Jedna. No dawaj, dwie. Dwie.
No nie powiem, z deczka zawiedziony jestem. No ale cóż, no będziecie mnie tak teraz słuchać przez najbliższe jeszcze 20 minut, zanim znajdę resztę klonów. <laughs> Gadającego od rzeczy bez sensu i tak dalej. No ale realia tej gry, no sorry memory, no. Ja wam pokazuję, jak to wygląda. Ale nie jest źle, tak pochillować sobie, a potem nagrody dostać. Tym bardziej, że to jest zadanie najwyższego tieru, więc jest szansa, że coś fajnego z tego dostaniemy za to. Za cały ten wysiłek i szczerze liczę trochę, że jednak dostaniemy rzeczywiście coś fajnego za ten wysiłek. Że to nie będą zwykłe czerwone grosze, tylko kurczę, coś więcej. Tam chyba jest szansa na coś fajnego, z tego co wiem. Ostatnio dostałem przepustkę do dungeonu. Nie powiem, to jest fajna opcja. Sprawdzamy od razu te rębacze. No, palmy ci u nas dostatek, ale i te kłody przyjmę w imię zasad. <clears throat> Ładna pogoda. Złota obrączka. Ej, hajtamy się mordy? Hajtamy się jak ciul. Szukam żony. Szukam żony, moi drodzy. Może być w grze, może być poza grą. <laughs> Jak to przykro zabrzmiało. O, no tak, tak, blokuj kurde dziadka, no. No, gdzie tu mamy klon jeszcze jakiś? Dajcie klonu. Jest klon. Proszę, dawaj mi po dwie sztuki, please. Please don't make me cry. Szkoda, że tak kłoda na przykład z tego wora się nie liczy. Czy ja poza żółwiem przez przypadek zaatakowałem sobie sarnę? No cóż. Dobra, mamy to. O, jest kolejne. Kolejne dwa drzewa są obok. Super. Bajka. Jest szansa. Jak za szybko się nie skończy, to będzie koniec questa. Ale myślę, że nie, że dosłownie jednego drzewa nam braknie. <laughs> Myślmy pozytywnie. Tym bardziej, że odcinek ma już 27 minut. Wow, to będzie najdłuższy odcinek, co nie? I nie to, że jakiś dobry content czy coś, co nie? Po prostu zbieranie drzewa. Najlepszy content na najdłuższy odcinek z Alkatrii, no. <laughs> No ale dobra, no, niech będzie. Jeszcze 3 sztuki. Dawaj, bo się głodny robię, śniadanie trzeba zjeść. Tak jak mówiłem.
Kurde, no naprawdę. Zawsze muszę coś źle złapać i kliknąć. I mnie coś blokuje nagle. Dobra, już wiemy, że dwie sztuki potrzebujemy. Wystarczy znaleźć teraz tylko drzewo. Ludzie do mnie oczywiście jak zwykle piszą podczas nagrywania. Nie dokarmiaj kanibali. No dobra, postaram się. Ale będzie kusiło. Lubię dzikie zwierzęta. By the way, jak o dzikich zwierzętach i sarny akurat były w pobliżu. Widzieliście kiedyś jelenia z tym pełnym porożem? Na żywo? <clears throat> Bo ja miałem okazję kiedyś. Niestety była to noc i spieszyłem się w jedno miejsce. Autem jechałem. Ale typowo stał przy drodze tak dumnie, w świetle księżyca. Taki szarawy wręcz od tego światła księżyca. I tak patrzył właśnie w moim kierunku. I była moc. Kurde, była moc. Był cudny. I nie próbował przeskakiwać przez drogę. Tylko stał i obserwował. Czaił się skurczybyk. <laughs> No dobra, co my tu mają? Why? Aha. To ten no. Dostaliśmy expa i kłody klonowe. Tego właśnie potrzebowałem, moi drodzy. Moi drodzy, tym oto pięknym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek, <laughs> bo jakbym miał zrobić jeszcze resztę zadań, to by nam zeszło nie wiem ile. Więc jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał. Przypominam, że w opisie macie link do założenia konta, dzięki któremu po dobiciu 25 poziomu dostajecie walutę specjalną. Ja także oczywiście w wynagrodzeniu za was. Więc bardzo gorąco zachęcam. Pomożecie sobie i mi. A przy okazji w opisie macie też link do mojego Discorda kanałowego. Tyle na dziś. Cześć.